No, praktycznie te dwa elementy, powstanie sobie styk z bibułą, prawda, niezależną, kiedy człowiek spotyka się z wolnym słowem, kiedy spotyka się z niezależną myślą, nieodartą przez cenzurę i kiedy Jan Paweł II zostaje Ojcem Świętym i słuchamy go bardzo uważnie, kiedy nawołuje do odnowy tej ziemi, no to było coś niewiarygodne doświadczenie. Powstanie Solidarności był czymś takim absolutnym oddechem, który spowodował, że ogromna rzesza ludzi, no to już pan powiedział, poczuła się we własnym kraju. Rzeczywiście, to mogę powiedzieć, no poczułem się we własnym kraju. Chodziłem po ulicach i no, chodziłem ze znaczkiem Solidarności. Atakowani przez prasę, atakowani przez władzę, mieliśmy poczucie jakiejś misji, jakieś poczucie wyjątkowości. Ludzie się ze znaczkiem na ulicy do siebie po prostu zwyczajnie uśmiechali. Otwierane były drzwi rzeczywiście takiej ogólnospołecznej, tej prawdziwej solidarności przez duże S. Ja poszedłem do Solidarności, wszedłem w ten ruch nie dlatego, żeby mieć tam parę tysięcy złotych więcej do wypłaty, prawda? Ja miałem takie poczucie, że walczymy o Polskę, że to jest bój, którego celem jest nie lepsze życie, lepszy podział cebuli w zakładach pracy, prawda? Tylko że to jest bój o Polskę. Naprawdę miałem takie poczucie i nie interesowało mnie mój zakład pracy, w którym byłem przewodniczącym, no, żył polityką. No. Wszystkie sprawy związane ze sprawami płacowymi, pracowniczymi zawsze schodziły na plan dalszy, bo natychmiast stanął problem wolnych wyborów, cenzury, prawda? To były tematy, które w zakładzie pracy były poruszane, a nie to, jak była podzielona premia. I to jest, myślę, no, szalenie ważne. Ja przynajmniej mam takie doświadczenie. I te 16 miesięcy karnawału, jak my to nazywaliśmy, służyło nam, mieliśmy takie poczucie, że to jest okres, w którym musimy pracować, bo to, że komuniści uderzą, nie ulegało dla nas najmniejszej wątpliwości. Kiedyś słyszałem takie zdanie wypowiedziane przez Andrzeja Gwiazdę, że to jest czas nam dany na, prawda, na przygotowanie do starcia z komunistami. I rzeczywiście ja pod tym zdaniem się mogę podpisać w całej rozciągłości. Pracowałem dzień i noc, prawda, po to, żebyśmy byli lepiej przygotowani na dzień starcia, który wiedziałem, że nastąpi. 13 grudnia nie był dla mnie zaskoczeniem. Miałem tylko to szczęście, że nie zostałem internowany W regionie Mazowsze, bo miałem mieć dyżur w regionie Mazowsze i przyszedł Marek Nowicki, świętej pamięci, który powiedział: Adam, no ty już tutaj koczujesz ze 3 dni, to idź do domu i się prześpij. Mówi, ja będę za ciebie, prawda? No i on poszedł na Białołękę, a ja wylądowałem u siebie w zakładzie pracy, organizowałem strajk. Stan wojenny mnie nie przestraszył, nie przeraził. Ja miałem poczucie tylko tyle, że wchodzimy w etap no właśnie decydujący, no, że już władza nic więcej zrobić nie może. Może tylko wyprowadzić czołgi na ulicę i może tylko nas zamknąć do więzienia. Natomiast i również miałem takie poczucie, że nas jest dużo, że ta solidarność, która się wtedy narodziła, ta solidarność przez te 16 miesięcy, ogólnoludzka, ona owocowała w tych pierwszych dniach, pierwszych miesiącach, pierwszych latach stanu wojennego w dalszym ciągu tą solidarnością, prawda? Ja miałem do dyspozycji kilkadziesiąt mieszkań, gdzie mogłem w każdej chwili, o każdej porze dnia i nocy przyjść, przespać się, gdzie zostałem nakarmiony, gdzie zostałem, moje rzeczy zostały wyprane, prawda? I opieką, jaką mnie zakład pracy, ludzie z mojego zakładu pracy obdarzyli, to było coś niewiarygodnego. Jechałem tramwajem, podchodzi do mnie osoba z mojego zakładu pracy, którą znałem tylko z widzenia, bo przecież nie byłem w stanie tej masy ludzi znać blisko, prawda? I która wiedziała, że się ukrywam, ponieważ 14 i 15 mój zakład strajkował. I potem wyjeżdżałem z tego zakładu, żeby się, no, schodziłem jakby do podziemia, ludzie wiedzieli, że ja nie wrócę do domu, prawda, tylko będę się ukrywał, prawda? I osoba mnie rozpoznała w tramwaju, podchodzi do mnie i wręcza mi, panie Adamie, tutaj jest mój adres, jeśli pan tylko potrzebuje, proszę przyjść i mój dom jest do pana dyspozycji. No, taka była rzeczywistość. <clears throat> Opowiem też taką historię, która świadczy o tej solidarności, bo to jest szalenie ważne. Bo to jest doświadczenie, którego no, nie zapomnę do końca życia <clears throat> i które no, oby kiedyś jeszcze mogło zaistnieć w naszym kraju, między ludźmi, bo to jest doświadczenie wyjątkowo piękne. Opowiem takiej historii, kiedy próbowano mnie już aresztować, kiedy miałem za sobą i szedł ogon, robiono na mnie obławę. <clears throat> Ja miałem dostęp do mieszkania, w którym byłem tylko raz. Właśnie jedna z takich osób dała mi klucze do tego mieszkania i powiedziała, jeśli to mieszkanie jest puste, właściciele tego mieszkania są w Ameryce, pewnie nie wrócą, ja mam klucze, proszę, jeśli pan tylko będzie chciał, to proszę korzystać do woli. Ja byłem tylko raz. I uciekając przed tą milicją, przed tym SB, wpadłem do tego domu, chciałem się tam zamknąć, prawda, i nie otwierać, siedzieć cicho do czasu, aż miałem nadzieję, że w ten sposób uniknę aresztowania. I na swoje nieszczęście pomyliłem klatki schodowe, prawda. Wszedłem do właściwego domu, ale pomyliłem klatki schodowe. Wszedłem na 11 piętro, bo to był duży wieżowiec, prawda, patrzę, to zupełnie inne mieszkanie. Znaczy, nie te drzwi.
Zrozumiałem, że pomyliłem klatki. Zszedłem na dół i przez szklaną szybę w drzwiach zobaczyłem, że wyjść z tego domu nie mogę, dlatego że szaleje tam SB, prawda? Biegają w tom i z powrotem, no szukają. Gdzieś im zniknąłem z oczu, oni nie wiedzą gdzie. W związku z tym, ale wyjść z tych drzwi nie mogłem, bo natychmiast bym wpadł ich w łapy. Nie wiedząc, co zrobić, wszedłem znowu na ostatnie piętro, myśląc, że może wejdę na dach i dachem przejdę, klapą na dach przejdę do właściwej klatki. No ale była kłódka przy tej klapie, a ja nie miałem tych cęgów do przecięcia tej kłódki. No i rad nie rad zapukałem do pierwszych lepszych drzwi i zapytałem, czy mogą mnie przyjąć do siebie, bo jestem ukrywającym się działaczem Solidarności, czy mogą mi pomóc. A drzwi otworzyła mnie przepiękna młoda osoba, 17-letnia dziewczyna, która mówi, że ona poprosi mamę, prawda? Mama poprosiła mamę, ja do mamy ten sam tekst opowiadam, prawda, że to jestem ukrywającym się działaczem Solidarności. I mama mnie wpuszcza do domu. Przebiera w ciuchy swojego syna, który na szczęście okazał się mniej więcej mojej postury. I tam próbowałem, miałem wtedy bujne włosy, próbowałem coś jeszcze tam przeczesać, prawda, żeby jakoś tam mnie nie rozpoznać. No w każdym razie uzgodniliśmy natychmiast z tą młodą dziewczyną legendę, prawda, że ona jest moją narzeczoną, że poznaliśmy się na Warszawiance, na basenie Warszawianka, to było lato, 10 lipca, cieplutko. No i czekamy, prawda? Próbują mnie częstować czymś do jedzenia, ale tam niespecjalnie mogę jeść, to jestem mimo wszystko zdenerwowany i mijają godziny. Ta dziewczyna mówi, to ja pójdę, zejdę, mówi, zobaczę ze śmieciami, zobaczę, co się tam dzieje na zewnątrz. Bo żeśmy uzgodnili, że nie będziemy podchodzili do okna, prawda, żeby milicja, która będzie pewnie patrzeć po oknach, czy ktoś nie wygląda, więc nie podchodziliśmy do okna, ona wzięła kubełek ze śmieciami, wyszła, wraca i mówi, że pełno ich tam, po prostu biegają w koło jak szaleni. No to siedzimy dalej, ona mi proponuje, mama proponuje mi nocleg, że zostaniemy do rana, jak potrzeba to i 3 dni. Osoba, która mnie w ogóle nie zna. Ja mówię, że jestem ukrywającym się działaczem Solidarności, więc to jest czas naprawdę ogromnego napięcia. To był czas po postrzeleniu Janka Narożniaka na ulicy, prawda? To był czas po uwolnieniu tego Janka Narożniaka. To był czas przygotowań do stanu, do 31 sierpnia, kiedy no, pracowaliśmy w zakładach pracy ze świadomością, że przygotowujemy się do stanu, do strajku generalnego, prawda? To był naprawdę trudny czas, ogromnego napięcia. No i okazało się, że ta milicja mieszkanie po mieszkaniu sprawdza w tym bloku, prawda? I no, w pewnym momencie doszły do tego 11 piętra, jest to mniej więcej godzina przed północą, prawda? Walą w te drzwi. Tam ojciec, który nie widział, że ja wszedłem do tego mieszkania, bo wtedy, kiedy ja wszedłem, to on spał, prawda? Ciut był tam wypiwszy i po prostu legł spać, no to mnie policja zaczęła walić te drzwi, prawda, no to on Się rozbudził, prawda? Mówi kto? Milicja, prawda? Nie chciał ich wpuścić, w związku z tym oni się tam do tego mieszkania, ale nie chciał ich wpuścić, że ja tam byłem, tylko że po prostu gdzie, o której godzinie oni wchodzą. No w każdym razie oni wpadają do pokoju z pistoletem, z nunchako, jeden z nunchako wpadł i mówi, nie ma tu młodzieży, to tam powiem. Mówi, no to dawaj tego skurwysyna przez okno. No. A ja stałem tam 11 piętro, ja stałem przy tym oknie. No tak niespecjalnie byłem, powiem szczerze, to dziwne, ale niespecjalnie, nie dlatego, żebym jakiś grał bohatera, broń Boże, niespecjalnie byłem przestraszony. No. Miałem poczucie, no stało się, są, prawda? No to, a co będzie, to zobaczymy.